Bo naprawdę petów jest masa. Jo, cześć siemanko, ja jestem Manek i w dzisiejszym odcinku pokażę wam, co udało mi się zrobić. Tak, słuchajcie, jak widzieliście już na intro wejściowym tutaj w odcinek, to sami wiecie, że jest tego naprawdę dużo i zaraz wam się pochwalę. Tak, słuchajcie, Manek wraz z jednym tutaj tajemniczym hakierem Kamilko stworzyliśmy, słuchajcie, prawie tysiąc petów, słuchajcie. Było tysiąc, ale nie wiem, co się stało, Roblox się chyba zdenerwował, zostawił nam siedemset osiemdziesiąt sześć. Słuchajcie, siedemset osiemdziesiąt sześć petów i te wszystkie pety mogą być wasze, czyli dwadzieścia osiem przecinek jeden Q A trzy, końców i ninjitsu. Tak, słuchajcie, takie właśnie peciaki mogą być wasze. I na pewno nie dostaniecie po jednym. Gwarantuję, że każdy z was będzie mógł dostać dwa albo trzy pety. Zobaczymy, jak dużo was będzie chętnych, a wy oczywiście, żeby otrzymać takiego peciaka, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, zostawić suba z dzwonem i napisać w komentarzu hashtag orange. Niech będzie na początku hashtag orange, a drugi od razu, słuchajcie, drugi hashtag, jaki możecie dopisać, to dopiszcie hashtag tysiąc. Tak, słuchajcie, bo taki był zamiar, ja już tyle peciaków mam. I co, słuchajcie, zaraz jeszcze sobie tutaj, dobra, duelu nie biorę. Zaraz zobaczymy, tylko lecimy na najwyższą krainkę, czy kupię najlepszy miecz dzisiaj. A wy oczywiście, jakbyście chcieli się dowiedzieć i sami e, trafić właśnie takiego peciaka, to zaraz wam pokażę. Oczywiście możecie też wbijać do mój odcineczek, gdzie opowiadam wszystko o nowym update'cie, lub też po prostu teraz tutaj obejrzeć, gdzie trzeba lecieć, żeby znaleźć właśnie takiego peciaka. Dobra, słuchajcie, lecimy. Myk, myk, myk i on był, słuchajcie, na Eternal Boss. I lecimy sobie na razie tutaj na ten właśnie portal. Nie chce mi się tego tutaj szkraba bić, bo on to jest jakiś słaby. Zaraz, słuchajcie, też rozdamy jakiemuś tutaj przypadkowemu graczowi początkującemu właśnie jakiegoś takiego peciaka, a my sobie lecimy i zaraz zobaczymy, gdzie to jest. Myk, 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 myk i to jest, słuchajcie, tu. I lecimy, mamy dwadzieścia pięć jumpów, na pewno zostały, tutaj nam wystarczy, żeby dolecieć. I lecimy, myk, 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 już niedaleko, ciach, ciach. I jest, słuchajcie, i jest, tu jest właśnie ten sekretny krystal. Tak, słuchajcie, tu jest krystal sekretny i tu macie na niego, o, cały jeden procent, żeby trafić właśnie te najlepsze pety. Tak, słuchajcie, ja sobie teraz cisnę sell, bo jestem tutaj na miejscu i zaraz zobaczymy, co jeszcze mogę kupić, więc jeżeli chcecie, słuchajcie, takiego peciaka tutaj trafić, on ma, słuchajcie, aż sześć głów. Tak, słuchajcie, to tego tworzenia tutaj na jednego takiego trzeba stworzyć trzydzieści poprzednich, więc jak widzicie, nie jest łatwo. Zaraz zobaczymy, tu jakiś mi tutaj dzban chciał trade'a dawać, żeby dał jakiegoś peciaka, to zaraz się z nim podzielę. Ja sobie lecę teraz na najwyższą krainę, słuchajcie, i zobaczymy, co będę mógł kupić, bo troszeczkę tej autotrade'a miałem, piętnaście minut i już sprawdzamy, myk, myk, myk. Czy najnowszy miecz sobie kupimy, zobaczymy. O kurde, ale tu jest jeszcze, mi, słuchajcie, brakuje dużo. Buy all.
Myk. Da, tylko jeden. Serio? Łobaben. Ale tutaj siachamy sobie, słuchajcie. Na razie nie ma najnowszej krainki. Nie ma nowszej, więc zobaczymy, jak to będzie. Lecimy, lecimy. Ale przydałoby się tutaj, słuchajcie, właśnie zrobić może jakąś rangę. O, słuchajcie, myślałem nad rangą i zobaczymy, czy nam wyjdzie, słuchajcie, właśnie, czy nam wyjdzie to, co jest, co było, więc trzeba się ładnie ustawić. O, maneczek, maneczek, ale bez petów, słuchajcie, efekt bez petów, to sobie sprawdzimy zaraz, bo wiem, że to było, wiem, że to było, o, pyk. A jak sobie kupię to teraz yy, i jesteśmy tutaj, no nie, słuchajcie, ten glitch już nie działa. Chciałem zrobić glitcha na kupowanie nowej rangi z pozostawieniem krainy, ale się jednak nie da, słuchajcie. No i niestety, teraz będę musiał z kimś walczyć i zaraz mu tutaj daję, teraz będę rzucał shurikenami. Shuriken, shuriken, shuriken! Shuriken! O, gemsy dostaję, shuriken, shuriken, shuriken! O kurde, ale dostałem. No i jak widzicie, no nie dało się. Nie dało się, bo wróciłem. A dobra, first place, pięknie! Słuchajcie, mam pierwsze miejsce. Dobra, słuchajcie, ale to właśnie tutaj głównie przyszliście zobaczyć, co będę robił z tymi petami. Ale mam miecza fajnego. Łobaben, ale fajny. Okej, Julek. Tutaj mamy Julek yy, Klepucki. Zobaczymy, co by chciał dostać. I ciekawe, czy był grzeczny. Dobra, był grzeczny chyba. No to słuchajcie, niech ma na szczęście pyk. Niech zakłada, zobaczymy, czy będzie zadowolony. Myk, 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 gdzie on jest? Julek, gdzie jesteś? Ciekawe, czy to jest ten Julek, czy nie? O nie, to jest chyba z nami Pongas. Pongas coś ty narobił. O nie, patrzcie, zrzucił mnie normalnie. Ale ja sobie lecę na sela. Ała, pobił mnie. Słuchajcie, pobili mnie w grze. No niemożliwe. Ale to nic. Słuchajcie, już się zabieram tutaj za granie. Myk, myk, myk. I wy pamiętajcie też o tym, że już mamy, słuchajcie, trochę hashtagów, ale to nie zmienia faktu, że przydałoby się jeszcze coś tutaj dopisać, więc na przykład możecie, słuchajcie, dopisać, bo naprawdę petów jest masa. Masa petów jest, więc słuchajcie, możecie dopisać, hmm, niech będzie hashtag dark, słuchajcie, tu mamy dark element, więc będzie hashtag dark. Zobaczymy sobie zaraz, czy są jakieś nowe elementale, nie patrzyłem nawet. Myk, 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 tu jest Altar of Elements. Lecimy, lecimy, sprawdzimy. I zaraz zobaczymy, co będzie. Pyk. Julek Klepucki, już nie dostaniesz petów. Okej, słuchajcie, tutaj jest Masteret, Masteret, słuchajcie, te mam zrobione. A ten jest zablokowany. Co on mi daje, słuchajcie? Może bym sobie jeszcze jakiegoś peta jednego dorzucił. Mm, dobra.
Wow! Cztery razy, o, dobra, czyli pomnożenie z samych tych, samych y, tutaj krain. Zaraz zobaczymy. O, coś jest wyżej. Wow, oj, tego nie robiłem. Tutaj, tu jeszcze nie byłem, słuchajcie. Chyba. One pet slot. Dobra, słuchajcie. Ale wracam na rangę Rocky. Czy to jest... Hmm. Yy, ale miałem gdzieś, słuchajcie, jakąś yy, jedną tutaj właśnie, yy, jeden chyba element. To był taki, że właśnie nie dało się stracić mm, jakiejś tam k-, rangi. Wow, każda arena daje dwa razy. Dobra, to nie będę robił, bo już jednak szkoda mi rangi. Maneczek to jakoś rozkmini, nic się nie bójcie. Ale damy tu jakiemuś dzbanowi jeszcze, słuchajcie, mm, peciaka i jest okruszek. O, dobra, słuchajcie, okruszek peciaki ma, więc spoko. Czyli jemu się pety nie należą. Ha! No co zrobić? Dobra, wracamy, słuchajcie, na Wolej i znajdziemy jakichś tutaj graczy, żeby im przekazać jakiegoś peciaka. Słuchajcie, takiego właśnie na święta. Myk, myk, myk. Zobaczymy, jak sobie tutaj radzą. Wyłączę sobie miecz. Oj, ten jest jakiś taki... No coś ty narobił, dzbanie, ja ci chciałem peta dać. Serio? Coś ty narobił, połamałeś mnie. Ale to nic, słuchajcie, myk, myk, myk. To co jest? Dobra, wracamy tutaj. Od razu, słuchajcie, wracam do strefy mm, bezpiecznej, bo oni po prostu są tutaj. Okej, Jurek i to nie chcą. I zaraz zobaczymy, kto tu jest, słuchajcie. Panda Mati. Dobra, Panda Mati, trzymaj peta. Nie wiem, chyba tobie już dawałem. O, ale mi dają fajne pety. Dobra, biorę od nie. Wow, wariat. X Legend, ale to one są słabe. Dobra, słuchajcie, nie mogę ich brać, bo, bo przecież one będą mi tutaj zaśmiecać. Kto tu jeszcze z nami jest? Polski Kuragnysz. Dobra, słuchajcie, damy mu peta. Gdzie jest polski Kuragnysz? Bardzo fajna nazwa, damy y, polskiemu Kuragnyszowi. Proszę bardzo. Polski Kuragnysz. Ziombal, dawaj tutaj, jak chcesz mieć najlepszego peta. Ale jak widzicie, oni nie chcą, więc wszystkie peciaki mogą być. Słuchajcie, wszystkie peciaki mogą należeć do was. Właśnie wam je mogę rozdać. Więc jeżeli chcecie, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zostawić subika z dzwonem i dopiszcie jeszcze w hashtagu. Hmm. Słuchajcie, wymyślmy coś. W hashtagu możecie dopisać, słuchajcie. Zaraz sprawdzimy. Dopiszcie, słuchajcie, hashtag. A niech będzie hashtag element, tak. Słuchajcie, no to mamy już trochę tych y, hashtagów. Będę sprawdzał, ale tak naprawdę jeżeli już zostawicie łapkę w górę, to już macie duże szanse, że to właśnie wy wygracie peciaka. Wbijajcie też na live, najbliższy live będzie, słuchajcie, mm, w poniedziałek, czyli poniedzieli palmowej, jutro wbijajcie na odcineczek, właśnie, nie na odcineczek, tylko na live'a. Tam będę rozdawał peciaki w Ninja Legends, słuchajcie. I te wszystkie pety, te siedemset osiemdziesiąt już pięć petów będzie mogło być wasze. No oczywiście nie wszystkie, tylko dla każdego będę rozdawał po dwa trzy pety. Zobaczymy jak wszystko, jak to się będzie układać. Mam nadzieję, że wam się odcineczek podoba, że jak widzicie tutaj y, pety wam się przydadzą. Maneczek dużo nie grał w Ninja Legends, bo też nagrywam, słuchajcie, inne giereczki, inne kodziki. Piszcie w komentarzach, jeżeli byście chcieli jakieś kodziki do innej gierki lub też pety. Możliwe, że będę też rozdawał pety, słuchajcie, w Bubblegum Simulator. O, siemaneczko, tutaj wbił do nas, słuchajcie, Furigo, witam cię serdecznie, elo elo. I co, słuchajcie, ja się powoli z wami będę żegnał, oczywiście każdy z was nie może zapomnieć o tym, żeby zostawić łapki w górę, zostawić subika z dzwonem, bo to jest podstawowa sprawa. Hasztagi też możecie pisać, będę wam z, y, za to bardzo doceniał. I co, słuchajcie, wierzę w to, że będzie nas coraz więcej. Teraz, słuchajcie, już lecimy prawie bliziutko, jesteśmy pięciu tysięcy subskrypcji. Tak, słuchajcie. Furigo, nie przeszkadzaj, bo ziomeczku y, tu będzie, że chyba, że chcesz peta. Okej, jeszcze tobie mogę tutaj dzika tutaj wrzucić. Maneczek. Okej, gdzie jest ten Furigo? Furigo, gdzie jesteś? Dobra, Furigo, ale Furigo pewnie też ma jakiegoś peciaka. Dobra, Furigo też mam, więc nie tutaj nie denerwuj mnie, ziomeczku, bo ja też takie peciaki mam. Okej, słuchajcie, no to co, to by było na tyle w tym odcinku. Ja się z wami żegnam i do następnego razu, siemaneczko.